Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Wśród wielu zawodowych sportowców możemy zaobserwować, jak na przestrzeni kariery zmienia się ich ciało, a co za tym idzie ich charakterystyka. Nie inaczej jest również w strongmanie, gdzie ogromne obciążenia oraz miliony kalorii wyzwalają wśród siłaczy zmiany adaptacyjne, chyba nieporównywalne do innych dyscyplin. Weźmy przykład The Dediego Glena Rossa. Irlandczyk z północy, poza tym, że znany był ze statycznej siły na elitarnym światowym poziomie, to przede wszystkim jego marką niewątpliwie był jego image. Ważący w porywach do dwustu piętnastu kilogramów, pięciokrotny mistrz Wielkiej Brytanii miał grubo ponad sto trzydzieści centymetrów w pasie, osiemdziesiąt dziewięć centymetrów w udzie i ponad sześćdziesiąt dwa centymetry w bicepsie. Tak ogromne ciało przyniosło mu wiele sukcesów w statycznych bojach, jak wyciskania czy ciągi, jednak na Mistrzostwach Świata, gdzie równie co siła potrzebna jest wytrzymałość i szybkość, było dla niego przeszkodą nie do przejścia. Nawet w swojej odchudzonej do stu osiemdziesięciu kilogramów wersji z W S M dwa tysiące jeden. Niestety nie udało mu się zakwalifikować do finałowej dziesiątki podczas żadnej z pięciu prób między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym a dwa tysiące trzecim rokiem. Gdyby urodził się z dziesięć lat później w erze gigantów, to miałby na to dużo większe szanse, a tak prawdopodobnie skuteczniejszą opcją dla niego byłoby wystartowanie z masą prezentowaną jeszcze na kilka lat przed rozpoczęciem kariery strongman. Zgadza się. Człowiek, którego widzicie na zdjęciu, to ten sam Glenn Ross, który wnosił grubo ponad dwieście kilogramów na scenę Arnolda. Ta historia chyba rozwiewa wszelkie wątpliwości, że wyeksponowana muskulatura niekoniecznie znaczy, że ktoś jest w szczycie formy siłowej, bo przecież gdyby tak było, to chyba Irlandczyk nie przybrałby aż tylu kilogramów do wymaksowania swoich wyników siłowych. Ta metamorfoza miała miejsce przy okazji tranzycji z jednego sportu do drugiego i podobnej sztuki dokonał Terry Hollands, który jednak postanowił przejść odwrotną drogę. Z dwustukilogramowego eksperta w przeciąganiu ciężarówek do wysuszonego na wiór kulturysty. Anglik w dwa tysiące dziewiętnastym roku odmówił zaproszenia na Mistrzostwa Świata Siłaczy właśnie po to, by skupić się na zawodach kulturystycznych, gdzie zajął pierwsze miejsce wśród debiutantów, drugie w kategorii Masters i drugie w Super Heavyweight. Na scenę wniósł wówczas sto trzydzieści pięć kilogramów, a na tydzień przed zawodami pomiary kaliperyczne fałdomierzem pokazały około pięć procent tkanki tłuszczowej. Oznacza to, że Hollands zrzucił z siebie ponad sześćdziesiąt pięć kilogramów balastu, ale to nie powstrzymało go jednak, by wystartować jeszcze na W S M dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie po fatalnej kontuzji zerwania bicepsa postanowił oficjalnie zakończyć karierę.
Zakończenie kariery po tym, jak spadła na niego prawie dwustukilogramowa belka na Arnoldzie, rozważa również J F Caron. Kanadyjski czołg dopiero na przestrzeni kilku ostatnich lat zasłynął na arenie strongman swoją statyczną siłą w ciągach i przysiadach, co sprawiło, że na każdych zawodach dużej rangi był brany pod uwagę jako murowany kandydat do podium. Pomimo tego, że Kanadyjczyk jest prawie o dwadzieścia centymetrów niższy od tych największych, mam tu na myśli choćby Hafthora Bjornssona, to i tak przy swoich stu dziewięćdziesięciu centymetrach wzrostu wnosił na scenę do stu sześćdziesięciu kilogramów. Tak jednak nie było zawsze. Podczas swojego debiutu na W S M dwa tysiące osiem Caron ważył jedynie sto dwadzieścia pięć kilogramów i szczerze mówiąc, gdy odtworzyłem sobie pierwszy raz te zawody, to nie mogłem uwierzyć, że z takiego chłopaczka wśród gigantów wyrosło dźwigające ponad pół tony statyczne monstrum. Tym samym jest to swego rodzaju zobrazowanie, jak zmienił się strongman od czasów ostatniego triumfu Mariusza Pudzianowskiego, bo gdy Caron w Stanach miał okazję zadebiutować, tak swoje piąte i rekordowe Mistrzostwo Świata zdobył wtedy Pudzian. Sylwetka Kanadyjczyka można powiedzieć, że zaadaptowała się do coraz to cięższych i mniej bieganych zawodów, podczas gdy siłacze o wadze poniżej stu trzydziestu kilogramów byli już zwyczajnie za słabi, by móc rywalizować z ponad dwustukilogramowym Brianem Shaw czy wnoszącym grubo ponad sto sześćdziesiąt kilogramów Zydrunasem Savickasem. Swoją drogą mówimy tu o latach świetności obu panów, gdy między dwa tysiące dziewiątym a dwa tysiące szesnastym rokiem rozstawiali konkurencję po kątach, nie mając sobie równych, oczywiście nie licząc mistrzostw, w których uczestniczyli z kontuzjami. I tu znów w przypadku Briana należałoby wrócić do dwa tysiące ósmego roku, który był chyba zapowiedzią zmiany warty, bo to również wtedy miał miejsce debiut młodziutkiego wówczas Amerykanina na arenie międzynarodowej. Mierzący ponad dwa metry olbrzym był jeszcze o ponad czterdzieści kilogramów mniejszy od swojej szczytowej wagi, bo ważył tylko sto sześćdziesiąt pięć kilogramów. Wiem, jak głupio brzmi to wyjęte z kontekstu, mówiąc, że ktoś waży tylko sto sześćdziesiąt pięć kilogramów, ale jak spojrzymy najpierw na wersję Briana z dwa tysiące ósmego roku, a chociażby tą z dwa tysiące szesnastego, gdy wygrywał swój ostatni tytuł, to chyba przyznacie, że różnica jest kolosalna. A skoro mówimy już o niepodważalnych legendach tego sportu, to tak podczas swojego debiutu na W S M tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem prezentował się Big Z. Chyba nikt nie spodziewał się wówczas, że owy dwudziestotrzylatek będzie w przyszłości brany pod uwagę w dyskusji o najsilniejszym człowieku w historii, a już na pewno nie realizatorzy E S P N, którzy zrobili błąd w nazwisku Litwina. Tym bardziej chyba niewielu spodziewało się jego sukcesów w przyszłości po incydencie, jakiego doświadczył w trakcie załadunku kul. Zobaczcie zresztą sami, jak dotkliwe spotkanie z ponad stukilogramowym kamieniem zaliczył młodziutki Zydrunas.
Co ciekawe, to owa sytuacja nie zrobiła chyba na nim większego wrażenia, gdyż w zasadzie otrzepał się i po chwili podjął jeszcze raz próbę wrzucenia owej kuli na podest i pomimo tego, że nie udano, to już wtedy nie można było mu odmówić woli walki. Skądś w przyszłości wzięły się te cztery mistrzostwa świata, osiem Arnoldów i multum rekordów świata. Savickas jest też kolejnym przykładem tego, jak zmieniały się obciążenia i charakterystyka zawodów W S M, gdyż miał on okazję rywalizować zarówno z najmniejszym w historii mistrzem świata, mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i ważącym w porywach do stu dwudziestu pięciu kilogramów Jouko Aholą, jak i z największym, mierzącym ponad dwieście pięć centymetrów wzrostu i ważącym do dwustu dziesięciu kilogramów Hafthorem Bjornssonem. I tak również jego waga oscylowała między sto czterdziestoma kilogramami przy okazji lżejszych W S M, a nawet i sto siedemdziesięcioma na dużo statyczniejszych i cięższych Arnoldach. Tak czy inaczej, można chyba uznać historię początków Savickasa jako motywację do tego, by nie bać się popełniać błędów, bo nie popełniają ich tylko ci, którzy niczego nie próbują. Jako ostatni przykład tego, jak w trakcie kariery może zmieniać się ciało siłacza i jakie to niesie ze sobą skutki zdrowotne, będzie Eddie Hall. Bestia znany jest przede wszystkim ze swoich wersji pomiędzy dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem, kiedy to podnosił pół tony w ciągu i wygrał swoje jedyne mistrzostwo świata strongman. Ważył wtedy od stu osiemdziesięciu, a przy okazji historycznego ciągu około dwustu kilo przy wzroście metr dziewięćdziesiąt jeden. Nie każdy jednak miał do czynienia z wizerunkiem Eddiego z jego początkowych występów. Anglik jako nastolatek parał się pływaniem i to dość obiecująco, gdyż udało mu się zdobyć wiele złotych medali w krajowych mistrzostwach na różnych dystansach. Tak więc wchodząc w dorosłość i ciężary, Hall niczym jeszcze nie przypominał swojej monstrualnej wersji z późniejszej dekady. Swoją metamorfozę przypłacił jednak konsekwencjami, które, jak sam twierdzi, skróciły mu życie o kilka lat. Przede wszystkim dlatego postanowił przestać zawodowo dźwigać horrendalne ciężary, a przełomowym momentem było pokłosie, jakie przyniósł pięćsetkilogramowy ciąg dla jego stanu zdrowia. Pomijając fakt, że już w trakcie boju polała się krew z nosa na skutek panującego w ciele ciśnienia, to na kilka minut po historycznym wyczynie Hall musiał być wzięty pod obserwację lekarzy. Jego rytm serca był niestabilny i lawirował w okolicach dwustu uderzeń na minutę. Ponadto Anglik przez parę następnych dni nie był w stanie prowadzić auta ze względu na nagłe pogorszenie wzroku.
Na szczęście owy problem okazał się chwilowy i bestia był w stanie rok później zdobyć swoje magnum opus, czyli Mistrzostwo Świata, po czym zakończył karierę strongmana i zjechał z wagi. Obecnie widzimy nieco odwracający się trend. Statyczni giganci gubią wagę na W S M, które staje się znów nieco lżejsze i biegane. Filigranowi atleci, jak chociażby Oleksij Nowikow, wracają do łask, czego dowodem jest jego triumf z dwa tysiące dwudziestego i trzecie miejsce w bieżącym roku. Czy owa tendencja spadkowa się utrzyma? Tego nie wiem, ale jedno jest pewne, siłacze są w stanie tak zaadoptować swoje ciało do dyktowanych przez włodarzy obciążeń, by niezależnie od ciężarów przenieść je coraz szybciej, coraz dalej i coraz skuteczniej. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli Ci się podobał, możesz być zaskoczony, o ile więcej wartości i informacji znajdziesz w moich produktach przeznaczonych dla osób faktycznie zaangażowanych w tematy, jakie poruszam. Jeżeli nie oglądasz mnie jedynie w celach rozrywkowych, zachęcam do sprawdzenia e-booków, w które wkładam obecnie najwięcej swojego czasu i energii. To wszystko, by upewnić się, że dostarczam najwyższej jakości content osobom, którym faktycznie na tym zależy. Jeżeli zatem chcesz wejść na następny poziom, zapraszam na stronę stalowy szok kropka p l. Znajdziesz tutaj mój bestseller, przegląd ponad dwustu badań na temat popularnych suplementów, czyli e-book Suplementy Świadomy Wybór. A dla fanów mojego klasycznego kontentu przygotowałem e-book oraz audiobook Kulturystyka Sport Zapomniany, który odpowie na każde pytanie, jakie mógłbyś mieć odnośnie żelaznego sportu. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu.